Puk, puk, siemano. Tu Szakal z tej strony, witam Was na moim kanale i jedziemy z szybkim rzutem okiem. I w tym szybkim rzucie okiem będzie Tower of Babel Survivors of Chaos. To jest gierka w stylu Vampire Survivors, czy Survivor, action roguelike i tak dalej. Jest dostępna na Steamie za 41, na G2 za 45, więc drożej. <laughs> Minus 10% jest na Steamie, jak się poczeka i będą jakieś promki, to można jeszcze coś wyrwać. Trochę w nią pograłem. Popatrzymy sobie, mam tu jakiś poziom, zobaczymy. To jest Early Access, dostałem ją, a nie od wydawcy, wersji grywalną, ustawienia. Ustawienia są banalne, że tak powiem, bo macie tylko tak, automatyczne celowanie, atak automatyczny, trzęsienie ekranu, wibracje, pokaż celownik, podświetlenie kursora i języki, na szczęście z Polski. Sterowanie to jest w ogóle trywial, bo góra, dół, prawo, lewo, atak podstawowy, atak specjalny. <laughs> Także sorry, nie w sterowaniu trudność tej gry jest. Zresztą kto wie, to wie, jaki to jest typ gier. Ja w takie gry nie grałem. To jest pierwsza gra, przepraszam, druga. Jotun, właśnie, ja tam zamknąłem już. Jotun Slayers, coś takiego jest. To pierwsza w życiu, którą grałem w Survivora takiego, a to jest druga. I w tą gram więcej, chociaż tamtą też trochę pograłem. Może zrobię jakiś materiał o tej drugiej też. Muzyka, głośność, efekty, głośność i tak dalej. Mam nadzieję, że nie będzie mnie zagłuszało. Tak z tego, co widzę na OBS-ie, to chyba nie zagłusza. No dobra, graj. Gierka jest taka trochę stylizowana na Diablo. Takie podobne. Jest ludzik, można wybrać innego. Teraz już mam do wyboru też czarodzieja, awanturnika jeszcze nie mam. Tu jest na modłę Dekarda taki tam ziomek. Tu mamy naszą skrzynkę. Ziomek, który nam daje różne te. Na początku tylko ja identyfikuję rzeczy. Tutaj mamy, no to jest tłumacz właśnie ten gostek. Mam już załatwiony trening bojowy 1. Użyłem ataku specjalnego 100 razy. Trening bojowy 2. Użyłem ataku specjalnego 1000 razy, więc trochę już pograłem. Pogromca 1, zabij 10 tysięcy wrogów. O cholera, też tyle zabiłem? No nie wiedziałem. Zabij 10 elitarnych wrogów, łowca, zabij jednego mimika, a mimik fajny, bo taki biega, taki nie wiadomo co i trzeba go rozwalić, wypadają z niego graty. Kolekcjoner legend, zdobądź 3 legendarne przedmioty. No mam jakieś tam legendy właśnie tutaj. A, B, to jest trochę głupio, bo tak. To jest chyba legenda, to jest jakiś, nie wiem, rzadki. To magiczny, to zwykły. No jakiś ostatnio zdobyłem dwa pierścienie. No jest jakaś ta Kurtka, jakiś hełm, jakiś pas, buty, standard cape, czyli jakaś będzie ta, będzie jakaś pelerynka, no i jakiś amulet. No standard, nie? Siła, zwinność, szczegóły tych pierdyliard, statystyki, jak ktoś lubi, to tutaj jest od cholery, nawet jak na taką grę to aż za dużo, <laughs> bo to taka prosta. Postaci drugiej, trzeciej mam nieodblokowane. Siła, trochę tam podbite, no drugi poziom mam na razie, nie? 33 złota, takie główienko. A tutaj w tych. Tu mam trochę gratów, o tutaj jakieś legendy, ale już <laughs> gorsze niż te, co mam w łapie. Szkoda, że tu nie mogę mieć ekwipunku, a tutaj postaci, nie? Tylko też jest, znaczy moja podręczna torba. No do przekładania wiadomo. Jakieś tam ma tutaj rzadkie, rzadkie, tu zwykłe. No. Pas jakiś rzadki, buty rzadkie. No jakieś takie pierdoły. Tutaj tych to jeszcze nie mam. Tutaj co jest? Tu jest ten kowal, do którego można ulepszać. Tutaj jakiś czarodziej, tu jakaś tam modli się jakaś mniszka czy coś. Nie mam dostępu do nich. To jest, o, można ulepszać kamienie, klejnoty, na runy wkładać i tak dalej. Tu jest sklepikarka, u której się głównie jedyne co to się sprzedaje rzeczy. A jeszcze jest takie coś, że jak kończycie i są rzeczy, które zabraliście, to przychodzi jakiś gnom i wam <laughs> może zapieprzyć coś. Więc tutaj te niby zgubione, to się odkupuje w sklepie, nie? Więc taki paser, taki gnom paser, który idzie do sklepikarki i skradzione wasze przedmioty, oddaje je, a wy możecie je z łaski odkupić, nie? O, to właśnie tutaj. O, tu zgubione, tu odkupione, nie? Znaczy nie, przepraszam, tu odkup to jest to, co ja sprzedałem. Zgubione to jest to, co on, to co ja niby zgubiłem, a to on ukradł, nie? No jakieś tam rzeczy wcale nie lepsze od moich. Coś tam jest w sklepie, ale zawsze jakieś guano, nie? Tutaj jest ołtarz taki z mnichami i tutaj coś tam sobie jakieś poziomy wbijam. Siła, zręczność, inteligencja, poziom drugi, błogosławieństwa, a tutaj już zaraz dobiję do trzeciego i tak, tu jest siła, błogosławione zdolności. Tu mamy siłę, zręczność, tu mamy taką zbroję, tu miąch, zbroja, tutaj oręż, błogosławieństwo klas. A, błogosławieństwo zdolności, błogosławieństwo klas, atak podstawowy, specjalny, ataku, siła i redukcja obrażeń. Tu mamy fizyczne błogosławieństwo, czyli sztyletem rzucamy, magiczny młot lata dookoła nas, taki Mjolnir, kolce z ziemi wychodzą albo obracające się ostrza, znaczy obszarówka, nie? Ale tu mamy ogniste błogosławieństwa, czyli smoczy oddech, bardzo fajny, używam. To parę mam podbitych tutaj, nie? Upadek meteoru, kula ognia, Feniks jest też fajny. Lodowe błogosławieństwa, lodowa strzała, lodowy odłamek, kula ognia jest zarąbista, bo dookoła was lata i takie wyrzuca te kolce. Zamieść też jest fajna. Kula błyskawicy, fala błyskawic, łańcuch błyskawic, uderzenie błyskawic. Wszystko co z błyskawicami też dobre, bo rozwala.
Włócznia światła to taka sobie, boski osąd ujdzie, legenda sanktuarium jest spoko, to są błogosławieństwa światła i oczyszczenie też jest niezłe. Chodzi po ziemi taki promień i rozwala przeciwników, nie? No i mroczne błogosławieństwa, czyli wybuch zwłok, przywołanie żniwiarza, widzę, że mam podbity więcej, jest fajny, krwawy wir też jest fajny, bagno umarłych, dupę nie urywa, ale też daje radę, nie? No, co tu jeszcze? Tutaj to tędy włazimy, tu jest ten nasz tłumacz, tu jest ten postacie, tutaj jeszcze coś, co nie mam dostępu, jakiś drugi ołtarz, jakichś innych umiejętności. No i tutaj jakaś babka siedzi, że babka? Czy nie, to nie babka, to jakiś ten, z brodą. Kobieta z brodą, no, Thor taki trochę wygląda jak Thor z tego. No i to też niedostępne. Jakby Thor z tego, spasiony Thor z Marvela. <laughs> Z MCU. No i dobra, włazimy. Zrobimy sobie pierwszy poziom. Bo tak, poziomy są tak, na czas, nie? Poziom przedmiotu, jest limit czasu jedynka, trzy poziomy mam, trzeciego nie skończyłem, 10, 15 minut i 25. Jak wam się spodoba, to pierwszy odcinek jest 10 minut i z tym małym rzutem okiem, a następne odcinki zrobimy drugi poziom, potem trzeci, oczywiście jak trzeci przejdę, jak się uda, jak nie, to nie. Dobra, jedziemy pierwszy poziom, walka, ogień. A i ustawione mam chyba atak automatyczny i celowanie automatyczne, więc tak żeby jeszcze mniej było do roboty. <laughs> Znaczy, no, tak naprawdę to tylko mijanie i rzucanie tych... O Jezu, a co tak? Co tak tnie? Pewnie przez to, że się nagrywa. No to kupa będzie, jak tutaj 5 przeciwników naraz i tak tnie, to będzie słabo. No bardzo spowolnione jest. A, dobra, unik, atak specjalny, atak specjalny. No i się wybiera te różne tam. No to jest atak specjalny. O, czekaj, nawet nie było widać tego ataku specjalnego. Czekaj, tu idą do góry, to tu sobie sypnę. O, to był atak specjalny. No i trzeba zbierać te kamyczki. Jak się przesunie, czas trwania, redukcja obrażeń, obrażenia krytyczne. To to weźmy. I ten pasek zielony na dole pokazuje, kiedy będzie następna. Na początku jest szybko, potem jest gorzej. Szansa na przebicie, czas trwania, liczba pocisków. Dobra. O, coś wypadło. No i jak ktoś grał w Survivory, to wie, o co chodzi. Kolce, o, krwawe wiry. No i obszarówka będzie latać, nie? O. Jezu, jak zwalnia. Naprawdę, to aż tak zwalnia przy nagraniu? Masakra. Może dlatego, że ja nagrywam cholera w tych. O, zasięg podnoszenia to jest dobre, jest żniwiarz. To jest dobre, bo z większego obszaru podnosi wam te kamyczki doświadczenia, nie? Ale żniwiarz jest fajny. Znaczy generalnie tak. Tutaj rządzi obszarówka. Więc im więcej macie różnych obrażeń obszarowych, tym lepiej. Nie?
I oczywiście ich moc, nie? Też jest ważna. O, regeneracja też się przydaje, w razie czego. I zmartwychwstanie jeszcze jest drugie, bo wtedy można łupać ich do woli i wie się, że się podniesie zaraz, nie? A regeneracja też fajna, teraz niepotrzebna, ale się przyda na przyszłość. Manę zbieramy też. Feniks, dawaj obszarówkę kolejną. Zobaczymy, czy nie zabijemy tego nagrania. O, i latają Feniksy, nie? No, ale to trochę słabo, jak to się tak nagrywa i to się tak... No, włażę na nich, bo nie widzę. Mhm. Zbieramy, zbieramy zielone. Kogo mamy? Żniwiarza. O, jest zmartwychwstanie, dobra. To podstawowe rzeczy takie brać, nie? Ściąganie tych ekspów, albo jeszcze jest zwiększenie doświadczenia, więc więcej tego leci. Bo później to, teraz to leci dużo z każdego praktycznie, ale później to już nie będzie leciało z każdego. Będzie trudniej, nie? Wiadomo. I kasa oczywiście wypada. Co mamy? Krwawy wir poziomy, Feniks 1, dobra, wir weźmy. Dobra. Dobra, będzie następny. Atak specjalny. No, ale co nowi przeciwnicy? No potem to jest już szał po prostu. No. Ktoś w to grał, to wie, o co chodzi. To jest po prostu dramat. Później to jest taki hardcore, że <laughs> parę trzeba naprawdę być dobrym mijaczem. <laughs> Przydałby się ten do ściągania tego expa. Dobra, nie ma nic fajnego, więc weźmiemy ostrza, więc będzie jeszcze je łupało i ostrza, i te ostrza latają. No i kosi ich dookoła. No ładnie. Manę sobie zbierzemy. Tu sypniemy do dołu. Tu do dołu. Dobra. Zmartwychwstanie braliśmy. Dobra, dajmy zamieć jeszcze. No i spadają kulki. Także dużo tych różnych obszarowych rzeczy jest. Giereczka jest spoko, naprawdę. Można się pobawić. Dobra, łańcuch, atak specjalny. Dawaj łańcuch jeszcze. Dodatkowo. O jest. Generalnie jak ja gram normalnie, to żadnych spowolnień nie mam, że mam mocny komputer. A tutaj nagranie idzie i w ogóle dobrze to nagrywa, bo poprzestawiałem sobie trochę tych ustawień do podkręcania i ten komputer już mi się tak nie wyłącza, jak mi się wyłączał. Chociaż zaraz zobaczymy. Co tu mamy? Krwawy wir. Podniesiemy poziom jakiś Feniksa. Feniksa podnieśmy poziom. Dobra. No i oczywiście musimy wytrzymać w tym czasie, przeżyć to, nie? I pozbierać tych pasków, ile tam się da. O. No, trzeba trochę wyzbierać tych. Przydałby się ten na podnoszenie z większego obszaru. No, żniwiarz też robi fajną robotę. Na początku to jest lajcik, nie? Tam dużo ich nie lata. Można sobie spokojnie pozbierać. Dobra, o, to. Ale to przyrost doświadczenia będzie, to będzie więcej. No i czasem oczywiście bossowie wychodzą i trzeba ich też rozwalić. O, tu ile tego jest?
O, zasięg podnoszenia. I jak bossa załatwicie, to z całego obszaru pobliskiego też fajnie zbiera wszystkie punkty doświadczenia. Tak jakby taki szerokokątny magnes. Co tu mamy? Atak podstawowy. Podnieśmy właśnie. Ataku podstawowego było mało od początku, on się bardzo przydaje, żeby mieć go jak najmocniejszego. Nie? A teraz tych obszarowych już leci tyle, że tu ich kosi dookoła dobrze. Dobra, tu sobie mankę podniesiemy. To mamy atak specjalny, Feniks, łańcuch podbijmy. O, tu rękawice wypadły jakieś. Dobra, tam coś jeszcze, kubka leży jakaś. O, tych tu leci dużo. No, zagęszcza się troszkę. Dobra. Dobra, co weźmiemy? Pierwszy, pierwszy, drugi, to może zamieć. Podbijemy. O, wyszedł boss. Jest bossik. Trzeba unikać tych kulek jego. Bo tutaj... Dobra, jest. Coś wypadło. Nawet coś tego. Fajnie. Regenerację podnieśmy. O, od razu. No to podstawowe. Dobra, dobra. No, ładnie ich to skosiło. Dobra. Wiem, że lamię na razie z mijaniem, ale... Wir, tak, to można też, bo będą lepsze przedmioty. Ile zostało? 5 minut. Tak nie pozbierałem. A, chłopiec, słabo jest tylko tak, że jak na koniec się już wszystkich, jakby skończy się czas, oni znikną, to przy zmartwychwstaniu jest fajnie, bo też, o, tutaj nowi idą. Przy zmartwychwstaniu jest fajnie, bo też wszyscy znikają i po prostu można popodnosić. Słabo jest, że ten czas końcowy, jak już skończy się czas, to ten czas, co pozostał na pozbieranie rzeczy, to jest 5 sekund czy ileś, no to w ogóle słabo jest, bo tu prawie nic się nie da pozbierać z tego, co zostało, nie? I to wszystko, o, drugi bosik idzie. Wszystko pozostawało praktycznie, nie? O, te kuleczki tam są fajne, ja też lubię je mieć. Bosiki je mają. Liczba pocisków, zwiększy pociski. Zwiększmy ilość pocisków. No dawaj, wysyp coś. Dobra, to tam mamy. O, jest magnes właśnie. I magnes zebrał wszystko pięknie. No i to jest super. Łapać tych bossów. Żniwiarz, pierwszy, drugi, drugi, trzeci to żniwiarza najlepszego. No oczywiście to tak na początku nie będziecie mieli, jakby zaczniecie nową grę, bo ja tu już mam ten drugi poziom i tam jest łatwiej. A na pierwszym poziomie, jak prawie nic nie macie, to tutaj nie ma lekko, nie? Przy takiej ilości tych przeciwników to już trzeba to naprawdę się dobrze migać między nimi, nie? Ci tutaj kolce wystawiają, więc o, coś złotego jest. Znaczy unika. O, jest następny bosik, dobrze.
No. Dobra, coś wypadło. Dawaj magnes. O, bardzo fajnie. Feniks, zasięg podnoszenia możemy sobie podbić. Ile zostało? 3 minutki. No, z większej odległości zbiera i to fajnie, bo nie trzeba tak blisko do nich podchodzić. Nie? No cholera, z kolca mi przydzwonił. No. Także giereczka jest spoko. Szkoda, że nie jest multi, bo można było w kilka osób to tak polatać i to byłoby zajebioza. A tak to tak samemu tylko, nie? No ale może to w early accessie jest, to potem będzie ten multik. Nie wiem, czy w Jotun tym Slayerze jest multi, nie pamiętam. Trochę to grałem. Przyrost doświadczenia możemy dać dwa, bo mamy jeden, tamte już są po dwa. Te są trochę małe, te upierdy, bo nie są takie wcale słabe. Ja tu mam już dość mocne pierdyknięcie, więc jakoś tam ich koszę, ale jakby bym był słabszy, to one tu są naprawdę uciążliwe, nie? Bo potrafią napsuć krwi. O, dużo ich tu się zrobiło. No, zbieramy, zbieramy. Ile zostało? 2 minutki. Przyrost złota, szybkość, może szybkość strzału. Szkoda, że... O, to mieczyk weźmiemy. Ten taki dźwięk to nie ma many. Jak ja próbuję atak specjalnie, takie ui, ui, to brakuje many. Chociaż też zbieranie tych... O, tu jeszcze coś leży. A tu kubka jest. Jest jakaś zbroja zwykła. No trzeba to sprzedawać. Co mamy? Zamieć, 2, 3. Unik. Uników nie używam praktycznie. Zamieć. Atak specjalny będzie mocniejszy. No widzę, że praktycznie nie tracę życia, bo mam tą regenerację. Więc tutaj naprawdę to się ostrza, dwa, ostrza daj. Minutka została. O, tu coś leży. No, jakiś bosik by się jeszcze jeden przydał. No dużo, zagęszcza ich się tu trochę, nie? Dobra. Tak, krwawy wir, Feniks, wir podniesiemy. 2, 3, 4, 5. Żniwiarza najlepszego. Wir.
No, beczki jakieś stoją też. 40 sekund zostało, nie? O, jak zebrałem. O, bot chyba jakiś był, bo zebrałem dużo rzeczy. Szansa na znalezienie magicznej. No już to nie ma sensu bardzo, ale... Kurde, ale zmartwychwstania nawet nie wykorzystałem. O, tu coś leży jeszcze. Kurde, nie popodnosiłem tego. 20 sekund. To już mnie dojeżdżają na koniec. Trochę ich tu gęsto jest. Żniwiarz mi się trochę mało sprawia. Szybkość ataku, zasięg. A wiem, niech będzie. Tu jakaś kasa jeszcze leży. Tam jest jeszcze kasa. 12 sekund. Tu wbijemy się między nich, to już nas nie zabiją za bardzo. Przez te 12 sekund. Sekunda i koniec. Dobra, oczyszczona poziom. O, kurde, jak blisko dużo rzeczy. Fajnie, może zdążę coś pozbierać. Tą kasę jeszcze może. Tak. Dobra. Coś tam się udało, nie? Dobra. O, i tyle. I teraz tak, na pierwszym poziomie, jak pierwszy ten poziom robicie, to tego złodzieja nie ma, nie? No te rzeczy się udało zebrać. A skradzione może odkupić u kupca, no właśnie. <laughs> Czyli paser. <laughs> Masakra. Dobra, i teraz idziemy do gościa. Identyfikuję wszystko za darmo. No i teraz tak, B. I sobie porównujemy te graty, co mamy, nie? To gorszy. Znaczy tak, białych to w ogóle tam do wywalenia. Ten zostawię. Ten gorszy, ten gorszy, ten gorszy, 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 gorszy. No to nic lepszego nie ma, tak naprawdę. No ale tutaj to na pierwszym poziomie to pewnie już nie będzie, bo ja to mam z innego, z wyższego poziomu rzeczy. Na drugim, na trzecim jest tego pierwszego. Czasem się zdarzy coś, że będzie coś lepszego niż to, co mam. No ale wy jak na pierwszym będziecie grali, to wiadomo, że praktycznie z tego będziecie mogli skorzystać. No to tak, co ja sobie zostawię na później? Generalnie zostawiam sobie... Czekaj. To, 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 to i to. Niebieskie czasem też. Czasem zobaczę, czy mam, czy nie mam. Tu mam lepszego, ale nie zakładam, bo wolę. Z tych to mam oczywiście legendę, nie? No to wiadomo, że lepsze. No i trzeba iść do babki, sprzedać, potem podbić tych poziomów trochę i następna tura, nie? I tak w kółko, no. Jeszcze sprawdzę, czy coś tu nie jest jakiegoś fajnego. Nie, no to sprzedajemy i ciach. 600 zł mamy, to możemy coś tutaj na ołtarzu podbić, nie?
To czekajcie, coś tu 614, więc tutaj będzie 200, to będzie 400. Coś tutaj. 400 mi to tutaj są już tylko jedno mi wejdzie, chyba że gdzieś dalej podbiję jakieś inne. Sztylety, to nie, to już mam. Coś za 200 bym dał dwa razy. Kula ognia. To już mam podbite, odłamek, strzała za miecz. No to co używam, to mam podbite, nie? <laughs> O, łańcuch błyskawic sobie podbijemy i jeszcze coś za 200. Bagna nie. A sanktuarium? A mamy już podbite, dobra. Kulę ognia możemy dać. No dobra. No i tak to wygląda, nie? Generalnie. Ile tam mamy? 22 minuty już minęło, to nieźle. No. Także tak. Aha, i działa oczywiście na padzie, można też sterować. Góra WSAD, nie ma tak jak w Diablo, że klikacie i idzie, tylko klikanie to jest tak naprawdę atak, jeden albo drugi i kierunek to zmieniamy ten, nie? A chodzimy w WSAD, więc nie wszystkim to może pasować. Ja na przykład jak gram na laptopie, to mi bardzo ręka drętwieje lewa od tego, a na klawiaturze jak gram, to jest ok. No nie wiem, układ klawiatury, czy tam to jest ta wyższe te klawisze są jakoś inaczej się ręka układa i tutaj mogę na tym grać, a na lapku nie mogę. Chociaż giereczka działa i tu, i tu. Ale na padzie też działa dobrze, jak ktoś lubi grać <coughs> na padzie, to jest naprawdę spoko. No jakby tutaj dużej jakby tej, dużej jakby dużego skomplikowania sterowania tu nie ma, nie? Trzeba po prostu bardzo tylko migać, uciekać tam przed dużą ilością przeciwników. No, taka giereczka. Dajcie znać, czy wam się podoba. Ja sobie ją pykam ostatnio. Jak będziecie chcieli, to zrobię następny odcinek z tamtej drugiej części. Poziom drugi to jest tam 15 minut, a potem trzeci jest 20. To tutaj już jest walka. I tego nie przeszedłem jeszcze. Praktycznie została mi chyba minuta i mnie zabili. <laughs> Także, a drugi już przeszedłem parę razy, więc jest ok. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, check out.